Raz, dwa, raz. O rozpoczęcie dzisiejszej uroczystości poproszę prezydenta miasta Ostrołęki, pana Janusza Kotowskiego.
Gdyby ktoś powiedział ci, że dziś po raz ostatni zobaczysz tatę, męża czy brata, co byś zrobił, co byś teraz czuła? Gdybyś wiedział, że jutro na twój dom, miasto, kościół, na ulubione miejsce, gdzie spotykasz się z przyjaciółmi, spadną tony bomb, zabiorą życie i zdrowie tym, których kochasz. Co byś zrobił? Jak przeżyłbyś ten wieczór? Dziś siedemdziesiąta rocznica napaści Związku Radzieckiego na Polskę. Pamiętasz te fakty z polskiej historii? Najpierw pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Atak potężnej hitlerowskiej armii na osamotnioną Polskę. Bohaterska obrona, bezczynność tak zwanych sojuszników. Mimo strat i ofiar Polacy się bronią. Przychodzi siedemnastego wrzesień. Nowy zdradziecki atak ze wschodu. Nóż w plecy. Napaść Związku Radzieckiego bez wypowiedzenia wojny. Potem koszmar podwójnej okupacji, morderstwa, egzekucje, wywózki, zbrodnie, jakich wcześniej nie znał świat, by zniszczyć Polaków i Polskę. Mimo krwi i śmierci nieugięta walka. Zaraz po ostatnich otwartych bitwach z wrogiem zaczyna się nowy czas. Powstaje jedyne w swoim rodzaju polskie państwo podziemne. To światowy fenomen z podziemną kulturą, oświatą, ministerstwami, a przede wszystkim z bohaterskim, z bohaterskimi żołnierzami tego państwa, którzy natychmiast podejmują walkę. Powstaje Służba Zwycięstwu Polski, Związek Walki Zbrojnej, Chłostra i Bataliony Chłopskie, Narodowa Organizacja Wojskowa, potem akcja scaleniowa i niezwykła rola Armii Krajowej. Narodowe Zjednoczenie Wojskowe. Potem dalej, już po upadku pierwszego hitlerowskiego wroga, kontynuacja walki o Polskę na śmierć i życie, Narodowe Siły Zbrojne, Wolność i Niezawisłość i wielu innych. Także na ostrołęckiej ziemi, aż do późnych lat pięćdziesiątych.
Dziś szczególnie wspominamy wszystkich, którzy bronili ojczyzny przed zbrodniczym sowieckim komunizmem, wrogiem, który za jeden z istotnych celów postawił sobie zniszczenie Polski. Wspominamy tym, w tym szczególnym dniu i miejscu Sybiraków, ofiary Katynia, żołnierzy wyklętych, mordowanych bestialsko w komunistycznych więzieniach już po wojnie, ginących jak rycerze, rycerze słusznej sprawy także w naszych kurpiowskich lasach. Ktoś powie, to tylko historia, daty, nazwiska, słowa. Z całego serca proszę cię, spróbuj zobaczyć w tej historii konkretnego człowieka, takiego jak ty, pełnego pragnienia życia i wielkiej miłości, pełnego marzeń i nadziei, że przyszłość będzie szczęśliwa. Pomyśl o tym, patrząc za chwilę na twarz sanitariuszki Inki, skazanej w czterdziestym szóstym roku przez komunistów, choć miała wtedy niepełna osiemnaście lat, za to, że opatrywała rany partyzantów, a jak trzeba i milicjantów, że służyła w oddziale Łupaszki. Pomyśl, patrząc na młodych żołnierzy i ich narzeczone, którzy w lecie trzydziestego dziewiątego roku tak mocno cieszyli się życiem. Pomyśl, patrząc na ostatnią drogę oficerów z Katynia.
Władysławowi Berezie, żołnierzowi Wojska Polskiego. Podpułkownikowi Edwardowi Baranowiczowi, którego postać przedstawię Państwu za chwilę. Starszemu posterunkowemu Teodorowi Sącińskiemu, policjantowi. Podpułkownikowi Janowi Certowiczowi, lekarzowi chirurgii. Podporucznikowi piechoty Janowi Juraszczykowi, lekarzowi weterynarii. Porucznikowi Karolowi Kazimierzowi Chwetkowskiemu, magistrowi farmacji. Podporucznikowi piechoty Edwardowi Latkowskiemu, zawiadowcy stacji P K P. Porucznikowi Tadeuszowi Stanisławowi Węgrowskiemu, członkowi harcerstwa. Oto droga życiowa jednego z nich. Podpułkownik Edward Baranowicz urodził się piętnastego maja tysiąc osiemset